Cześć! Sylwek z tej strony, witam Was wszystkich serdecznie w unboxingu od Hachette. Słuchajcie, dzisiaj jest 2 sierpnia. Paczka została nadana 29 lipca, więc bardzo szybko do mnie przyszła, z czego jestem niezmiernie zadowolony. Mało tego, słuchajcie, dostałem tę przesyłkę większą. Ona jest zdecydowanie większa. Ona jest takich samych rozmiarów jak poprzednim razem, gdy otrzymałem podpórkę. Więc duże prawdopodobieństwo jest takie, że tutaj będzie skrywała się podpórka, więc nie ma na co czekać, otwierajmy to. Zgadza się, jest tutaj podpórka, zaraz to wszystko wyciągnę. Co pierwszy rachunek, czy coś się zmieniło? 73,98, chyba nie. Dostałem podpórkę, na koniec się jej przyjrzymy, porównamy ją z poprzednią podpórką, z innej jeszcze kolekcji, więc dobra, na razie tyle. Przejdźmy do czegoś innego. Mam zawiniątko, są dwa komiksy, otwieramy to. No, Hachette zaczyna już spamować swoimi reklamami innych produktów, którymi nie jestem zainteresowany. Dobrze, mamy tom 28, Batman, Superman, Shazam, Legendy i Aquaman w niełasce. Dobra, zajmijmy się pierw legendami. Dobrze, z tego co mi wiadomo, komiks ten nie jest żadnym dublem w Polsce. On po raz pierwszy się pokazuje na naszym rynku. I zobaczmy, o co chodzi. Co tworzy bohatera? Oto pytanie, które zostaje postawione w legendach, gdy nikczemne machinacje Darkseida stawiają ziemskich bohaterów przeciwko ludziom, którzy przysięgli bronić. To wydanie specjalne miniserii Legendy rozpoczynają dwa crossovery Batman i Detective Comics, które ją poprzedzały. W tomie znajduje się również esej i tak dalej. Dobra, tom zawiera Batman 401, Detective Comics, nic z tego nie mam. I przyjrzyjmy się, jak wygląda środek. Tak, tutaj mamy starsze komiksy, 1986, 87. Tak, czyli tu już mamy historię. I nawet widać, ale powiem, że to fajnie wygląda. No ma to swój urok, jak najbardziej.
Pozytywnie oceniam. Słuchajcie, jest to starsze, widać, ale bardzo dobrze się prezentuje. Pytanie tylko, jak historia wypadnie. Tak, tutaj się zaczynają legendy. Miniseria. Tak, pierwszy tom z 6. No, mamy Panteon Superbohaterów, Amerykańska Liga Sprawiedliwości, Kryzys Wiary. Dobra, to jest finał. A, Wonder Woman, słuchajcie, niezależnie, który to jest rok, która dekada, zawsze świetnie wygląda.
Dobrze, mity, legendy, kulisy opowieści. Trochę tekstu, posłowie. Tak, właśnie się zastanawiałem nad tym, czy to jest przed kryzysem, czy to jest po kryzysie. Od Woluta do kryzysu na nieskończonych ziemiach. Więc to są te same czasy. Więc tak, może ona jest spójna z kryzysem. Zobaczymy. Tutaj mamy polecane lektury, oczywiście Aquaman, którego już posiadam. I Lex Luthor, wreszcie Czarny Pierścień, tom drugi. Dostajemy. Dobra. I tak wyglądają legendy. Teraz przejdziemy do Aquamana. Dobra, i teraz spójrzmy na opis. Co tutaj mamy? Aquaman, pół człowiek, pół Atlanta, zawsze krąży pomiędzy ziemią a morzem. Kiedy jednak Czarna Manta, jego Nemezis, przeprowadza niszczycielski atak na ambasadę Atlantydy, bohater zmuszony jest opowiedzieć się po którejś ze stron, ponieważ podejrzenia, strach i niepokoje społeczne grożą wybuchem wojny. Dobra, niniejszy tom zawiera prolog z 2016 roku pod tytułem Aquaman – Odrodzenie oraz pierwszych 6 zeszytów regularnej serii o tym bohaterze, a ponadto obszerny wywiad. No dobrze, zobaczmy to i porównamy, bo też kupiłem z Odrodzenia. Dobra, w Niełasce 2016. Tak, no czuć, że to jest współczesny komiks. Od razu widać po kresce, że on się prezentuje bardzo, bardzo dobrze, bardzo współcześnie. Tak, fajnie wygląda ta Czarna Manta.
No, tutaj małe starcie ze Supermanem widzę. Dobrze, w poszukiwaniu Króla Mórz. Ja tylko się zastanawiam, bo to jest urwane, to jest jeden tom z kilku. Na ile to jest jedna zwarta całość? Czy da się to czytać w taki sensowny sposób, nie zmuszając nikogo do kupowania innych tomów? Dobra, no i słuchajcie, mamy Flashpointa. Mam Flashpointa w DCDELUXE i w wielkiej kolekcji komiksów DC, więc to już jest dubel. Dobra, porównajmy to z tym, ponieważ prawdopodobnie to jest to samo, chociaż tytuł W niełasce, tutaj Utonięcie to jest coś innego. Czy to będzie to samo? Tak, to jest to samo, już widzę po ilustracjach. Tak. To jest pierwszy tom z DC Odrodzenie. Dobra, i teraz takie lekkie zestawienie. I od razu wam powiem, że na plus jest egmontowskie wydanie. Te kolory są żywsze. Porównamy ryby. Jakoś tak nie odczuwa się aż takiej wielkiej różnicy. Ale jednak jakaś tam jest. No, lekka różnica jest zauważalna. Dobra, przejrzę i podam wam różnicę. Słuchajcie, ale numer już zauważyłem, ja tak kartkuję jedno i drugie. I mamy tutaj błąd. Błąd w ustawieniu stron. Popatrzcie.
Nawet wizualnie widzę, że sensownie jest to ułożone w DC Odrodzeniu. Mamy tę ilustrację. Później w Odrodzeniu mamy taką ilustrację, a ta ilustracja jest dopiero tutaj. Tu mamy Waszyngton pokazany. To jest trochę bez sensu, bo faktycznie to tutaj mamy scenę walki, ona powinna iść tutaj. Tak? Patrzcie. On atakuje, a tutaj nagle już leży. A tutaj mamy, że się broni gościu. No i nagle co? Przechodzimy do Waszyngtonu. No tutaj się Hachette nie popisało, zdecydowanie. Jedna rzecz, którą na razie zauważyłem, jest niezgodna, reszta jest bez zmian. Niczym się nie różni, ale dobra, przekładam dalej. Dobra, już widzę, że treścią niczym się nie różnią. To, co tutaj jest, to jest to samo tutaj. Jeszcze tylko z tą różnicą, że ta jedna strona, ona jest przesunięta. I tutaj mamy galerię okładek, których nie zauważyłem w tym i odwrotnie. I też tutaj mamy, od Hachette mamy sporo okładek, których tutaj nie znalazłem. Dobra, zobaczmy okładki, jakie tutaj są. Dobra. A tutaj mamy no nieco inne. Na przykład tej okładki tutaj w DC Odrodzeniu nie widziałem. Nie rzuciła mi się w ogóle w oczy. Powiem wam, że jakościowo one są do siebie bardzo zbliżone, ale jeżeli miałbym wybierać, to tutaj lepiej wygląda. Gramatura, ten papier jest przyjemniejszy w dotyku i te kolory są tutaj żywsze niż od Hachette w Bohaterach i Złoczyńcach. No taka różnica. No i ta jedna plansza, fejkowa plansza, to mnie naprawdę mocno zdziwiło. Dobra, tak wygląda Aquaman w DC Odrodzeniu i od Hachette. Popatrzmy teraz na podpórkę. Dobra, mamy tutaj podpórkę, uśmiech Jokera. Przypatrzmy się jej z bliska. No wygląda w porządku, solidnie. No zestawiając jedno z drugim, wyglądają sympatycznie. Batman, Joker są koło siebie. To jest ciekawe, że akurat tutaj Batman ma takie wypryski jakby, takie dziwne. Mam nadzieję, że to w przyszłości nie będzie z tego coś się wydobywać, żadna rdza czy coś, ale ma taką dziwną fakturę. Natomiast Joker tego nie ma. No są generalnie w porządku. Z wielkiej kolekcji komiksów, jak one się prezentowały.
A od Hachette się prezentują w taki sposób. No więc w porządku. Dobra, podsumujmy to. W taki sposób prezentuje się dzisiejszy zestaw. Mamy legendy, mamy Aquamana. Dodatkowo dorzucili nam już ostatni gadżet, jakim jest podpórka. Tak, to już jest nasz ostatni gadżet, ostatni gratis, podpórka, więc jestem ciekaw, czy w ogóle jeszcze coś nam dorzucą w przyszłości. Może jakiś dodatkowy komiks dla prenumeratorów, może coś innego. Byłoby pozytywnie, nie przeczę, nie pogniewałbym się. I tyle. Ja Wam serdecznie dziękuję za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że już ta tendencja szybkiego przesyłania, szybkiego dostarczania przesyłki się utrzyma i już nie będę musiał, nie wiem, nic z tym więcej robić. Dzięki wielkie, do zobaczenia, cześć! I na koniec jeszcze panoramę Wam pokażę. Tu na razie jest komplet do 29 numeru. W taki sposób ta panorama wygląda, ta końcówka. No, każdy ma swoje zdanie na temat tego, co tutaj jest. Jest jak jest. Dzięki, cześć.